Cześć, na kanale M G S M kropka P L witam Was Adam Łukowski, a dziś spotykamy się, bo mam dość ciekawy telefon Z T E Axon Elite. Rzecz u nas oficjalnie nie sprzedawana, ale nieoficjalnie jak najbardziej bez problemu go kupicie. Yy, dlatego też teraz go rozpakujemy, zobaczymy, co zawiera zestaw, jak wygląda telefon. A w dalszej części filmu opowiem Wam, jak przebiegało jego użytkowanie i jak ten telefon się sprawuje w codziennym użyciu, yy, w normalnej eksploatacji. A zatem zabieramy się za rozpakowanie Axona Elite. Pomożemy sobie czymś. Otwieram go z Wami po raz pierwszy, więc możliwe, że będzie tam jakaś niespodzianka czekała w środku. Coś, co może mnie zaskoczy. Folia nam już jest niepotrzebna. Ciekawe pudełko, zwróć uwagę na okienko prezentujące podwójny obiektyw aparatu fotograficznego. No ale zostawmy pudełko, bo to jest nam nieistotne. No i cóż, na dzień dobry wita nas telefon, położony nietypowo ekranem w dół. Mam nadzieję, że dotarł z całym ekranem. No tak, ekran wygląda na cały. No ale telefon obejrzymy za chwilkę. Najpierw zajrzyjmy, co jest w pudełku. Muszę przyznać, że zestaw prezentuje się bardzo starannie. Słuchawki w plastikowym pudełeczku, y, mają regulację głośności i klawisz do obsługi połączeń i zatrzymywania muzyki na kablu. Oprócz tego mamy przewód U S B standardowy i zasilacz, mm, próbuję dopatrzeć, półtora ampera. Tu jeszcze jest coś chyba. Aha. A to jest, moi drodzy, igła do otwierania. Taka o specyficznej trochę budowie. Igła służy do otwierania gniazd na karty. Ja ją teraz spróbuję przy Was wyjąć, ale chyba będę musiał zrobić to poza kamerą, bo coś mi nie idzie. O, udało się. Igła wygląda w ten sposób. Zabezpieczona w gumie. Po pierwsze po to, żeby nam nie zginęła, a po drugie jest w ten sposób chyba wygodniejsza w użyciu. Zapomniałem, że nie spojrzeliśmy jeszcze do koperty z makulaturką. Także nadrabiamy ten brak, a w środku karta gwarancyjna i skrócona instrukcja obsługi. Nawet chyba parę ilustracji w niej jest. No, stosunkowo gruba jak na instrukcję do smartfonu. No ale to zostawmy, najważniejszy jest w tej chwili telefon. Oglądamy telefon. Oglądany z daleka Axon robi bardzo dobre wrażenie. Oczywiście tutaj nie oceniam stylizacji, ale ogólne wykonanie telefonu. Yy, no dopiero kiedy zaczniemy go oglądać z bliska, powiem szczerze, zauważymy troszeczkę niedoróbek. Yy, ale do rzeczy. Telefon na razie jest zafoliowany, jak widzicie na yy, frontowej folii nadrukowano trochę informacji, chociażby dowiadujemy się, że mamy tutaj hybrydowy slot yy, na karty, czyli jeden SIM plus microSD albo dwa SIMy.
Mamy oznaczone regulatory głośności, klawisz głośności, po drugiej stronie klawisz włącznika. Dodatkowo jest jeszcze informacja, że z przodu mamy szkło Corning Gorilla Glass. Tył prezentuje się, powiedziałbym, dość, dość szykownie, nazwijmy to. Telefon troszkę ma taką ostentacyjną stylizację, troszeczkę tu czegoś za dużo, no ale ja nie jestem designerem, może to tak miało być. Na co zwróciłem uwagę? Duży dopisek Design in the U S A na obudowie telefonu. Tutaj opis, że telefon jest nierozbieralny i żeby przypadkiem nie próbować wyjmować baterii. Jest też instrukcja restartu urządzenia. No i jak myślicie, czy ta obudowa jest metalowa? Hmm. Ja prawdę mówiąc, kiedy widziałem ten telefon z daleka w gablotce, wydawało mi się, że jest metalowy. Byłem wręcz przekonany, że to metal. A to jest plastik. Tu mamy imitację metalu, tu mamy imitację skóry z imitacją przeszycia. Pomiędzy aparatami wzór, który mamy również na przodzie. Tak jak powiedziałem, wydaje mi się, że troszeczkę tu za dużo styliści chcieli włożyć tych detali i całość wyszła, powiedziałbym, troszeczkę odpustowa. Na boku całkiem ciekawie wyszło im zaprojektowanie tych przycisków i gniazda na kartę. Takie fajne ścięcia pasujące do siebie. No ale znów tutaj nierówna szczelina, tu coś jakieś takie dziwne wgłębienie. No nie, nie jest to wykonanie klasy premium na pewno, aczkolwiek z drugiej strony telefon nie trzeszczy, dobrze się go trzyma, więc może troszeczkę narzekam i może trochę jestem uprzedzony. Hmm, próbuję się nie uprzedzać do urządzeń, ale musicie przyznać, yy, wygląd telefonu jest odrobinę dyskusyjny. Pewnie niektórym z Was się podoba. Do mnie chyba nie do końca przemawia, ale zobaczymy, jak będzie wyglądało użytkowanie tego smartfonu. Może przekona mnie do siebie tym, jak pracuje i tym, jak się zachowuje na co dzień. Zapowiada się całkiem nieźle, bo mamy tutaj bardzo przyzwoitą specyfikację. pięć i pół calowy wyświetlacz Full H D I P S. Bateria aż trzy tysiące miliamperogodzin, bardzo przyzwoita. Mocny Snapdragon osiemset dziesięć, osiem rdzeni po dwa giga taktowane, do tego trzy giga ramu. Przyzwoicie. Grafika Adreno czterysta trzydzieści, trzydzieści dwa gigabajty pamięci wewnętrznej, czyli tak dobrze ponad dwadzieścia pięć powinno nam zostać po odliczeniu systemu. Z tyłu podwójny aparat fotograficzny. Jeden obiektyw ma trzynaście megapikseli pod sobą, drugi ma dwa mega, robi za aparat pomocniczy. Jest skaner biometryczny, jest podwójna dioda. Z przodu też bardzo przyzwoity aparat, osiem megapikseli. Głośniki, układ Dolby.
Zapowiada się dość porządny telefon o dość niebanalnym wyglądzie. Jak to wszystko będzie razem pracowało, przekonamy się za jakiś czas. Rozpakowałem i rozfoliowałem już Axona, no i czas przyjrzeć mu się bliżej. Nim obejrzymy telefon, parę słów szybko na temat specyfikacji. Ekran pięć i pół cala Full H D, wewnątrz bateria trzy tysiące miliamperogodzin z opcją szybkiego ładowania, no i procesor Snapdragon osiemset dziesięć, znany szerzej jako grzejnik, z taktowaniem dwa gigaherce i wsparciem ze strony trzy gigabajtów pamięci operacyjnej i grafiki Adreno czterysta trzydzieści. Pamięć wewnętrzna trzydzieści dwa gigabajty z opcją rozbudowy, ale uwaga, przez hybrydowy slot, czyli albo dual SIM, albo rozbudowa pamięci jeden SIM. No niestety znów trzeba decydować, trudno się mówi. No i zestaw fotograficzny. osiem megapikseli na przodzie, z tyłu dwa aparaty, czyli podwójny aparat po prostu, z matrycą trzynaście oraz dwa megapiksele i podwójną diodą L E D. Pod aparatem widzimy skaner biometryczny, skaner odcisku palca. No i pomiędzy aparatem ta kratka to wyłącznie ozdoba. Niechętnie zabieram się za ocenę stylizacji, ponieważ to tak naprawdę najczęściej jest kwestia gustu. Jednym się podoba, innym nie. W przypadku Axona możemy mówić o stylizacji hmm, nieco kontrowersyjnej, a na pewno niecodziennej. Telefon z jednej strony można uznać za dość elegancki, zwłaszcza za sprawą złotawego odcienia obudowy, złotawego koloru. Natomiast no, cały efekt psują moim zdaniem te wstawki z tworzywa udające skórę z przeszyciem. Troszeczkę jak dla mnie kiczowate, chociaż z drugiej strony wygląda to na swój sposób ciekawie, a na pewno telefon wyróżnia się w tłumie. Także może nie czepiajmy się tego. Yy, zwróciłbym uwagę na detal, yy, takiego kraciastego wzoru, który powtarza się w wielu miejscach obudowy. Znajdziemy go również na froncie. Niestety nie są to głośniki stereo. Głośnik jest pojedynczy, a cała ta kratka jest tylko ozdobą i moim zdaniem służy troszeczkę zamaskowaniu szerokiej powierzchni pod i nad wyświetlaczem nad ekranem. Motyw ten znalazł się też na bokach obudowy. Zarówno szufladka na karty, jak i przyciski głośności mają również ten wzór i do tego jeszcze taki dość charakterystyczny kształt ze ściętymi bokami. I włącznik również taki kształt otrzymał i to wszystko razem tworzy, powiedziałbym, no w miarę spójną całość i gdyby nie te plastiki na końcach, byłoby całkiem fajnie. Reszta obudowy jest oczywiście metalowa, no i obudowa jest nierozbieralna. Telefon nie trzeszczy zanadto, troszeczkę się odzywa obudowa, ale ja tutaj naprawdę go już ekstremalnie próbuję wygiąć. Natomiast kiedy go po prostu trzymacie w ręku, to Żadne dźwięki nie dochodzą, kiedy go zgniatamy. Raczej nic się nie powinno stać, słychać wyłącznie naciskanie przycisków. Interfejs. Interfejs spójny z resztą telefonu. Te ikony mają dość stonowaną kolorystykę. Oczywiście mówimy tutaj o tych ikonkach firmowych, fabrycznych. Ograniczona ilość kolorów, złoto, biel, czerń. Może, może się podobać, bo fajnie koresponduje z resztą kolorów, jakie mamy na obudowie telefonu. Jeżeli chodzi o jakość montażu, jest dobrze, do rewelacji troszeczkę brakuje, ponieważ yy, tu na przykład w okolicach, yy, w okolicach gniazda na karty widzę odrobinę niedokładne wyfrezowanie otworu. No i te plastiki no też nie wszędzie mają równe szczeliny, nierówno przylegają, ale nie wygląda, by miało ochotę coś odpaść od telefonu. Czyli powiedziałbym, no jest taki w miarę przyzwoity standard, na pewno nie można powiedzieć, że telefon jest źle złożony, źle zmontowany. No i już widzimy, że przednia szyba dość mocno się brudzi. Ja dosłownie kilka razy przejechałem palcem po ekranie i spójrzcie, co się dzieje. Czyli ściereczka raczej w kieszeni powinna się znaleźć wraz ze smartfonem, bo ekran dość szybko łapie zabrudzenia, natomiast reszta obudowy raczej mniej. Tutaj zabrudzeń nie widać, no ale na ekranie będą niestety widoczne i będą Wam dokuczać, zwłaszcza w słoneczne dni, kiedy wyświetlacz będzie robił odbłyski. Czas spojrzeć bliżej na interfejs Axona. Mamy tutaj interfejs zwany Mi Favor, czyli firmową nakładkę Z T E. Oczywiście wszystko to pracuje na bazie starego, dobrego Androida Lollipop. Niemniej zobaczmy, czy wygląda podobnie. Ekran odblokowania ze skrótami do telefonu i do aparatu w porządku. I otwieramy. I tak na pierwszy rzut oka <clears throat> wielkich różnic poza y, wyglądem ikon nie widzę, powiem szczerze. No oczywiście jest zestaw od Google'a, ustawienia, wszystkie elementy, które telefon mieć powinien. Zerknijmy może na powiadomienia. Powiadomienia wysuwają się standardowo. Pociągnijmy dalej. Skróty. Też w zasadzie żadnych niespodzianek. Skróty, jak widać, można edytować i to jest bardzo fajna, bardzo fajne rozwiązanie. Strasznie to lubię. Nie wszystkie smartfony na to pozwalają. No i cóż, jedźmy dalej. Jak widzicie, nie ma tutaj tradycyjnego zasobnika na apki. Wszystkie aplikacje są tak jak chociażby w Huawei czy w iOS na kolejnych pulpitach. No i cóż my tu mamy na dzień dobry.
Patrzę, patrzę, patrzę i tak specjalnie dużo śmieci tu nie widzę. Jest pakiet Office, jest pogodynka, tutaj coś mamy, System Management. Instrukcja, opieka Z T E i menedżer plików. Nic w zasadzie zbędnego. Mi Assistant. Co to jest? Aha. To jest po prostu menedżer urządzenia, czyli aplikacja pozwalająca chociażby jednym ruchem oczyścić pliki śmieciowe czy pliki zalegające w ramie. Jest skrót do antywirusa Avasta do skanowania. No i tu samouczek nam pokazuje, że możemy jednym ruchem dodać którąś z tych ikon na pulpit. No na razie tego nie będziemy robić, wrócimy jeszcze do głównego pulpitu, zobaczymy, co słychać. Jest aplikacja do udostępniania plików, Toolsy. Aha, normalne, kalkulator, notes, latarka, blokada ekranu, nic wielkiego. Galeria, odtwarzacz muzyczny, dyktafon, widzę tu mamy. Nie widzę natomiast radia, chyba radia F M tutaj raczej nie będzie. Co to jest to? Tap to Accelerate. Aha, czyli jedna z tych aplikacji prawdopodobnie z Mi Assistanta już wyrzucona jest fabrycznie na pulpit. Po prostu oczyszczacz ramu. I to w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o interfejs. Żadnych cudów, żadnych udziwnień, mało aplikacji śmieciowych i to mi się strasznie podoba. Yy, szkoda troszeczkę, bo próbuję tu dojrzeć, ale nie widzę. Szkoda, że yy, przynajmniej na pierwszy rzut oka nie widzę proste, prostej możliwości zmiany wyglądu ikon, czyli nazwijmy to tematu ekranowego. Chociaż muszę przyznać, że te ikony pasują do wyglądu telefonu. Takie metaliczne tło i złote, yy, złote grafiki na wierzchu, yy, mało kolorów, yy, może poza tym W P S Office, ale to jest apka zewnętrzna, ale te ikony przygotowane przez producenta mają stonowaną, elegancką kolorystykę i powiem szczerze, mnie to się podoba. Wygląda to całkiem dobrze. No i tak na pierwszy rzut oka telefon uruchomiony tak na czysto pracuje bardzo fajnie. Nie widzę żadnych przycinek, wszystko ładnie prosto się przewija. Hmm. Może się to podoba. Warto jeszcze na chwilę zatrzymać się nad menu ustawień, czyli po prostu pozycją ustawienia. Tu jest dość ciekawie, bo mamy podział na duże przełączniki najczęściej używanych, yy, najczę-, najpotrzebniejszych opcji. Po kliknięciu All, czyli wszystkie, mamy dostęp do pełnego menu ustawień. No i tu sporo ciekawych rzeczy się dzieje, bo oczywiście mamy na dzień dobry, y, ustawienia Dual SIM, gdzie, y, każdej karcie możemy nadać swoją nazwę i przypisać jej standardowe działanie, czyli na przykład jedna do rozmów, druga do transmisji danych. Yy, ale dalej jest jeszcze lepiej. Sporo opcji zabezpieczenia telefonu. Możemy telefon chronić Znakiem naszej tęczówki, czyli po prostu telefon zeskanuje tęczówkę naszego oka i na tej podstawie stworzy unikalny sposób odblokowania. Oczy mamy niepowtarzalne wszyscy, podobnie jak odciski palca, i możemy odblokować telefon, po prostu na niego patrzeć. Strasznie jestem ciekaw, jak to działa. Pod spodem mamy tradycyjnie odcisk palca, mamy skaner biometryczny z tyłu, przykładamy palec i działa. Możemy jeszcze telefon odblokowywać głosem i sterować głosem. Ciekawe rozwiązania. Też trzeba będzie wypróbować. Cóż to jest? Aha, możemy również zmienić układ przycisków nawigacyjnych pod ekranem. Miło. I możemy sterować gestami. Gesty mamy do zamykania aplikacji, do przełączania i do przechwytywania ekranu. A ruchem telefonu możemy odebrać rozmowę, włączyć tryb kieszeni, wyciszyć dzwonek czy też alarm. Także jest tu sporo możliwości, z których można skorzystać. No i Mi Pop. Mi Pop jest to pływający klawisz, który jest przydatnym rozwiązaniem, zwłaszcza w telefonach z dużymi ekranami. Jak to wygląda? Pojawia nam się taki przycisk, który sobie możemy umieścić przy jednej albo przy drugiej krawędzi ekranu. Po jego przytrzymaniu, przeciągnięciu on się rozkłada. Mamy tu po prostu powtórzone przyciski systemowe i na przykład jeżeli sobie to umieścimy na górze, to nie musimy sięgać, wracać na dół telefonu, żeby chociażby przejść do ekranu domowego. Fajnie to działa, fajnie wygląda, aczkolwiek troszeczkę drażni mnie to, że muszę go rozciągnąć, żeby uzyskać dostęp do tych wszystkich przycisków, a one mi uciekają do krawędzi ekranu i po dwóch sekundach znika wszystko, muszę znowu to rozciągnąć, to mi znowu będzie uciekać. Chyba wolę tradycyjne rozwiązanie, ale na pocieszenie producent pozwala mi ustawić, jaki przycisk będę miał na starcie. Do wyboru mam aż dwa. Dobra, wolę Home. Jest lepiej. Czas podsumować moje wrażenia z użytkowania Z T E Axon Elite. Telefon dał się polubić. Początkowo troszeczkę podchodziłem do niego z pewną rezerwą, ale okazał się bardzo przyzwoitym sprzętem. Miała to być próba Z T E wtargnięcia na amerykański rynek z przytupem z telefonem klasy wyższej. W U S A sprzedał się całkiem nieźle, u nas póki co jeszcze nie jest oficjalnie dostępny, ale możecie go znaleźć chociażby tam, gdzie ja go znalazłem w sklepie GearBest, gdzie kosztuje czterysta siedemdziesiąt dolarów, czyli o ile mi pamięć nie zawodzi, na złotówki będzie to w tej chwili około tysiąc osiemset. Dość sporo, niemniej telefon myślę, że przy tej cenie jest w miarę konkurencyjny dla, dla pozostałych flagowców bardziej renomowanych marek. Nie ma w zasadzie w nim niczego, co chciałbym jakoś jasno i mocno skrytykować, aczkolwiek parę rzeczy by się znalazło.
Zacznijmy może od tego, co w tym telefonie jest fajne, dobre, za co można go docenić. Przede wszystkim obudowa. Stylizację, hmm, no każdy oceni według własnych upodobań, ale powiedzmy, że jest przyzwoita. Telefon nie odstrasza wyglądem, chociaż te plastikowe wstawki na końcach, jak widzicie, nie są idealnie spasowane. No i nie każdemu się spodobają, ale muszę powiedzieć, że telefon przyciąga wzrok i wzbudza zainteresowanie. Pewnie też dlatego, że jest u nas sprzętem trochę egzotycznym. Przednia szybka wypada już troszeczkę gorzej. Widzicie, na mojej tu pod światło już widać trochę parę rysek. Nie jest tak odporna, jakbym oczekiwał. No a szkoda, bo w sumie wyświetlacz daje radę. Wydajność telefonu też jest dość przyzwoita. Powiedzmy, że na poziomie ubiegłorocznych flagowców, więc tegorocznym troszeczkę ustępuje. No ale też Axon jest tańszy, także bierzmy to również pod uwagę. Jestem zadowolony z działania aparatu fotograficznego. Dodatkowa matryca pozwala tutaj pobawić się w rozmywanie tła. Działa to dość dobrze, zdjęciom w zasadzie niczego wielkiego zarzucić nie można, poza tym, że aparat ma tendencję do prześwietlania jaśniejszych partii kadru, chociażby podświetlonego przez słońce nieba. No tutaj trzeba się ewentualnie troszeczkę posiłkować ręcznym ustawieniem jasności, no ale jeżeli spróbujecie, powinno się udać. Oprócz tego jest kilka jeszcze dodatkowych efektów, na przykład łączenie kilku klatek zdjęć w jedno, można sobie nałożyć jakieś tło na pierwszy plan. No tutaj jest sporo rzeczy do zabawy w tym aparacie. Przednia kamera, przyzwoite zdjęcia, ale też żebym jakoś specjalnie musiał ją za coś pochwalić, no to już nie powiem. Jest po prostu dość dobra. Co bym zganił? Przede wszystkim ponarzekam trochę na jakość dźwięku podczas rozmów. Nie jest najgorsza, nie jest zła, ale od telefonu, który powiedzmy ma atakować najwyższą półkę, no wymaga więcej, czyli tutaj większość z tegorocznych flagowców i z ubiegłorocznych markowych, nazwijmy to, telefonów, bardziej markowych, nie obrażajmy Z T E, potrafi tutaj więcej i tu troszeczkę pozostał mi niedosyt. Natomiast rozmowy na zewnętrznym głośniku, który o dziwo, przypominam, jest tylko jeden, chociaż te siateczki wskazują, że są dwa, ale niestety głośnik jest tylko jeden i ten głośnik spisuje się całkiem nieźle, chociaż mógłby mieć troszeczkę większą moc w samochodzie. Yy, powiedzmy, dało się rozmawiać, ale szału wielkiego nie było. Telefon ma bardzo sympatyczny interfejs i pracuje dość sprawnie. Tu, jeżeli chodzi o płynność działania, nie ma na co narzekać, nie ma żadnych problemów z obsługą większości aplikacji. Tryb obsługi dwóch kart SIM również nie sprawia kłopotów. Nie ma też problemów z korzystaniem z internetu, podłączaniem się przez Bluetooth i tak dalej. Tu wszystko jest w porządku, tak jak powinno być, po prostu.
Muszę również pochwalić skaner linii papilarnych, który jest umieszczony z tyłu obudowy. Działa dość pewnie, zdarzają mu się błędne odczyty, ale stosunkowo rzadko i korzystałem z niego, także nie może być źle, bo jeżeli w jakimś telefonie czytnik nie działa, po prostu go przestaję używać. Dodatkowo ten telefon jeszcze możemy odblokowywać głosem, a także wzorem tęczówki, wykorzystując przednią kamerę. No i to no, odblokowanie za pomocą oczu, nazwijmy to, no już y, troszeczkę pozostawia do życzenia. Działa trochę zawodnie, aczkolwiek jest taką ciekawostką, którą można z pewnością poszpanować przed znajomymi, pokazać, y, każdy ogląda to z zainteresowaniem, ale gdybym miał tego używać na co dzień, no to już chyba niekoniecznie, zwłaszcza że odblokowanie wzorem tęczówki trwa dość długo. No i jak zauważyliście, przednia szybka odrobinę się brudzi. Nie ma tutaj raczej żadnej powłoki chroniącej przed zabrudzeniem. Telefon niestety trzeba dość często wycierać. No i pozostała nam jeszcze do omówienia sprawa baterii. Bateria w porządku. Ten telefon jest w stanie wytrzymać dwa dni działania. Przy czym oczywiście w przypadku, kiedy nie będziemy go męczyć grami, nie będziemy filmować zbyt dużo, bo tutaj dodam, że może nagrywać nawet w cztery K. Więc jeżeli nie będziemy bawić się multimediami, a raczej będziemy korzystać z telefonu jak z narzędzia komunikacji i yy, przeglądania internetu, korzystania z dobrodziejstw sieci, telefon będzie w stanie popracować nam koło dwóch dni. W praktyce, w takim moim codziennym, nazwijmy to, użytkowaniu do pracy, ten telefon musiałem doładowywać mniej więcej co półtora dnia, ale kiedy włączyłem tryb oszczędnego gospodarowania energią, no to wytrzymał ponad trzy dni. Przy czym zaznaczam, że to było takie korzystanie raczej wyłącznie z funkcji telefonicznych, bez całej smartfonowości urządzenia. Jak na swą cenę produkt Z T E okazuje się dość przyzwoitym sprzętem. Niestety ma u nas sporą konkurencję i boję się, że w tej chwili wprowadzenie go na rynek jest już troszeczkę spóźnione. On mógłby powalczyć kilka miesięcy temu. No teraz niestety po prezentacji wszystkich tegorocznych flagowców, które mamy już za sobą, no może niestety przy swej cenie być już nie do końca atrakcyjny, ale może uda Wam się trafić używany egzemplarz troszeczkę taniej. I wtedy zakup Axona nabierze naprawdę dobrego sensu, bo telefon jest dość dobrą konstrukcją i jeżeli kupicie go w okazyjnej cenie, myślę, że nie powinniście być zawiedzeni.